Dzień dobry, z tej strony Joanna Marciniak-Wróblewska z kanału Green Canoe. Dziś mam przyjemność być gościem w jednym z salonów BEL-POL, dokładnie we Wrocławiu. Za chwileczkę spotkanie z architektami, bardzo ciekawe, w trakcie którego poruszymy temat podłóg winylowych, podłóg winylowych w przestrzeni łazienkowej. Jeżeli interesuje Ciebie ten temat, zostań z nami i koniecznie obejrzyj ten odcinek. Zachęcam również do subskrypcji kanału Doradzimy BEL-POL, kanału, w którym będę miała przyjemność być gościem jeszcze nie jeden raz. Miłego oglądania, zaczynamy! Możliwość zastosowania podłóg winylowych, paneli winylowych w przestrzeni łazienkowej ucieszyła nie tylko klientów indywidualnych, takich jak my, ale również samych architektów, projektantów. Dlaczego, Natalia?
Ten materiał daje na, tak naprawdę nieograniczone możliwości aranżacyjne, ponieważ jest to chyba jeden z niewielu materiałów, który możemy zastosować i w salonie, i w sypialni, i bezpośrednio przejść bez żadnych dylatacji tym materiałem do łazienki.
Mhm.
Możemy go zastosować i zarówno i na ścianie, i na suficie. Jedyna przestrzeń, w której nie powinniśmy stosować tego materiału, to jest tak zwana strefa mokra w łazience, czyli pod prysznicem.
Mhm. To może ja uzupełnię, może, że nie powinniśmy, jest taka możliwość techniczna, ale już w tej sprawie raczej rekomendowałybyśmy, żeby się udać do salonów BEL-POL, tam myślę, że wszystko wytłumaczą sprzedawcy i określą te możliwości, jeżeli myślicie o tym. Ale zostańmy przy przestrzeni łazienkowej. Wiemy już, że mamy taką możliwość, że panele winylowe z rdzeniem mineralnym, zaznaczmy, bo to jest bardzo ważne, możemy stosować w przestrzeni łazienkowej. Jakie są walory tych paneli? Czemu właśnie w łazienkach one mogą być stosowane?
Przede wszystkim jest to materiał w stu procentach odporny na wilgoć. Nie posiadają one tylko wierzchniej warstwy, która jest odporna na wodę, ale są one w całości wykonane z materiału odpornego na wilgoć i to z reguły też je wyróżnia od tradycyjnych paneli, gdzie większość osób nie widzi tej różnicy.
Mhm.
I to właśnie ta różnica polega na materiału, z którego są one wykonane. Też na pewno to, że te panele są antypoślizgowe, czyli zabezpieczają nas przed poślizgiem.
Bardzo ważna cecha.
Tak, szczególnie w łazience, gdzie tej wody i pary wodnej jest bardzo dużo i szczególnie wtedy, kiedy korzystają z łazienki dzieci, czy osoby starsze, czy też osoby z niepełnosprawnością. Pamiętajmy, że podłoga jest materiałem najbardziej eksploatowanym w mieszkaniu i powinna spełniać szereg kryteriów, a antypoślizgowość w łazience jest jednym, tak, Tak, dokładnie.
Mhm. No istotna, myślę. Ja jeszcze bym zaznaczyła taki aspekt związany z naszymi sensorycznymi odczuciami, bo my tu mówimy o takich walorach no, związanych czysto z łazienką, ale z, słuchajcie, fajnie jest stopą stanąć jednak na powierzchnię, która nie jest zimna, tak?
Bosą stopą, dokładnie.
Tak jak często to w przypadku gres bywa.
Tak, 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 tak. Tak, mimo że w łazienkach często stosuje się ogrzewanie podłogowe i, i można uniknąć stawania tą bosą stopą na zimnym materiale, to nawet gdy ono nie działa, to mamy to odczucie ciepłego materiału. Że Tak, nie, tak, dokładnie.
Nawet jeśli tego ogrzewania nie mamy, tak? Mhm. Wejdę Ci w słowo, Natalia, na chwileczkę. My nagraliśmy dla Was odcinek Podłoga winylowa, a ogrzewanie podłogowe. Jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, żeby tak mocniej się dowiedzieć, to Was zapraszamy pod spodem w linku, będzie przekierowanie do tego filmu. Myślę, że to jest duży plus, możliwość zastosowania ogrzewania podłogowego właśnie na całej przestrzeni, bo tak naprawdę jedna przestrzeń, jedna podłoga, w tym łazienka, no niespotykane to dotąd było rozwiązanie, prawda?
Tak, nie musimy się też martwić tym, że w jednym pomieszczeniu jest to ogrzewanie podłogowe, w drugim nie ma. Możemy dzięki temu też uniknąć tej dylatacji, której klienci z reguły nie chcą wykonywać w, w progu drzwiowym.
Mhm. Czyli tak podsumowując, panele winylowe z rdzeniem mineralnym tak naprawdę mają bardzo dużo walorów, można tak powiedzieć, nie tylko w tym temacie łazienkowym. Jeszcze będziemy o kuchniach nagrywali dla Was odcinek, bo również ta przestrzeń może być zaaranżowana z użyciem tych paneli. Czy coś jeszcze Tobie chodzi po głowie a propos łazienki właśnie i, i paneli?
No, a propos paneli szczególnie, ponieważ nie utożsamiajmy paneli winylowych tylko z wzorem drewna. Panele winylowe to także imitacja betonu, stali, kamienia, także mamy tutaj również w tym aspekcie szerokie pole do popisu, a nie musimy się też przejmować tym, że nie osiągniemy klimatu, który chcemy, który był prezentowany na wizualizacji.
Mhm.
Tak naprawdę nie jesteśmy na wizualizacji w stanie określić, czy dany materiał jest naturalnym materiałem, czy to jest imitacja danego materiału.
Mhm.
Tym bardziej, że panele winylowe nie mają tylko płaskiej tekstury, ale mają też fakturę, dzięki temu ładniej imitują naturalne.
Mogą imitować. E, e, czyli tak reasumując, zobacz, jaką piękną pętlę zrobiłyśmy. Na początku filmu mówiłam o tym, że to jest ogrom możliwości aranżacyjnych. E, to, co teraz wspomniała Natalia, czyli możliwość sięgania po panel, który imituje drewno, imituje kamień, imituje beton. Praktycznie każdy styl wnętrzarski stoi otworem przed nami, <laughs> jeśli chodzi o łazienkę. My sobie tutaj tak miło porozmawiałyśmy o aspektach projektowych, o walorach, a ja, jak to ja chciałabym jeszcze o aspekty techniczne podpytać. O tym opowie nam już Paweł.
Panele winylowe na rdzeniu mineralnym są w stu procentach wodoodporne, dlatego nawet stały kontakt z wodą nie powoduje zmiany ich właściwości mechanicznych. Panele winylowe możemy zamontować napływająco, czyli na klik, bądź też przykleić je bezpośrednio do posadzki. Niezależnie od sposobu montażu sugerujemy kontakt z doradcami technicznymi sieci BEL-POL bądź bezpośrednio z producentem. Panele winylowe sprawdzą się również jako doskonały produkt na renowację łazienek. Jeżeli fuga jest nie większa niż osiem milimetrów, e, oraz zastosujemy odpowiedni podkład, możemy ułożyć panele bezpośrednio na płytkach. Możemy je również przykleić na ściany. W przypadku ogrzewania podłogowego, które mamy już zastosowane i położenia na nich paneli, dzięki niskiemu oporowi cieplnemu panele również sprawdzą się w takim przypadku. Dodatkowo panele możemy układać do dwustu metrów kwadratowych bez dylatacji w progów, w związku z czym możemy się cieszyć jednolitą podłogą w całym mieszkaniu, nawet w kuchni.